Okej, Adasiu, to tak, ułóż się wygodnie. Zaczynamy naszą sesję. Test na indukcję hipnotyczną. A ty jesteś zrelaksowany, w wygodnej pozycji. Witam cię, Adasiu. Powiedz mi, jak się czujesz?
Nie, dobrze się czuję.
Okej.
Lżej.
Wow, super, cieszę się. Powiedz mi teraz, bo ty tam byłeś, widziałeś, no to opowiadaj.
No, to znaczy powiem, znaczy tak, tutaj przed drzwiami to tak odnoszę wrażenie, że coś mi przeszkadzało, bo najpierw wchodziłem tak i tak jak po kolei było, że takie rozluźnienie, lżej, to oczywiście to wszystko to było, ale już bodajże na 10. schodku schody mi się odwrotnie zrobiły, że odwrotnie, tak jak był pierwszy na dole, to był na górze, właśnie odwrotność zrobiła się taka.
Aha.
No ale oczywiście ja tam zbytnio z tego jakby nie zwracałem uwagi. Czekałem właśnie na ten 11. schodek. No drzwi to się ukazały mi się to takie najzwyklejsze, tak jak moje tu w domu przed remontem, białe,
Ale poczekaj, Adasiu, poczekaj, poczekaj, jeszcze powiedz, jak wyglądały te schody, zanim zacząłeś wchodzić.
tak. Znaczy ogólnie, znaczy zbytnio wszystko tak wyraźnie nie widziałem. No schody odbieram, że takie bardziej były jakby szarawe, betonowe.
Okej, no to jest bardzo cenna wiadomość. Czyli mamy z betonu są, kolor mamy szary i jak wyglądały?
Mhm.
Opisz.
Czy to było akurat tak na wprost, tak?
Mhm.
Były na wprost zwykłe właśnie takie prostokątne schody
Mhm.
i no tak podobnie jak było na tarasie, tak jakby były przymocowane do jednej ze ściany, tak?
Okej.
A druga strona była w powietrzu.
Okej. A czy jakaś barierka tam była?
Właśnie nie, barierki nie było.
Nie było, okej, no ale zauważyłeś pięknie, czyli brak barierki mamy. A powiedz mi, jak wyglądała sprawa oświetlenia tych schodów?
Znaczy właśnie oświetlenie nie widziałem, tylko tak, to tak wszystko w zarysach widziałem, tak? To nie było takie bardzo przejrzyste.
A?
No być może temu, że tak długo przerwę miałem, tak?
Okej.
Ale tak można byłoby powiedzieć, że to takie było trochę w półmroku, jakbym widział.
O właśnie, bardzo dobrze. Właśnie na to czekałam. Czyli mamy światło, półmrok to jest, tak? No wszystko pięknie czujesz i obserwujesz.
Tak, tak.
Dobra, jesteśmy już na górze wobec tego. Stoisz przed drzwiami, powiedziałeś, że podobne do drzwi, które w domu są, tak?
Mhm. Znaczy były wcześniej kiedyś takie stare drzwi, takie drewniane, tak, pomalowane tak na biało.
Aha. Okej.
Takie prostokątne wzory były na niej, czyli takie wycięcia.
Wiem, kojarzę.
I tak, i taka zwykła klamka, taka właśnie stalowa, wychodząca. I taka nie taka prosta, tylko że tak wychodząca i tak z łuczkiem takim.
Mhm.
I właśnie to takie, no, takie proste, zwykłe drzwi. <chuckles>
Ale pięknie zapamiętałeś, zobacz, kolor mamy, powiedziałeś, że jasne były, tak?
Mhm. Tak, tak, tak.
Popatrz, nawet opisałeś z czego, że z drewna wiemy. Co jeszcze?
Mhm.
O, jeszcze ten detal, że takie prostokąty tam są, tak?
Tak, tak, prostokąty był.
No i teraz, no i klamkę widzisz, no pięknie jest, obraz pełen jest. A powiedz mi teraz, czy stawiały opór, kiedy otwierałeś się?
Właśnie nie, ale mi właśnie to dało dużo do myślenia, że to są no, moje drzwi do mojego świata, bo jak dotknąłem do klamki, to taka poszła energia złocista na całe drzwi, tak rozeszła się taka właśnie energia, że one wtedy jakby się zaświeciło na złotym kolorem.
Pięknie.
Że były najpierw jakby zwykłe, a złociste.
Czyli, aha, czyli czekały na gospodarza.
Być może, tak.
No tak, bo przecież przed chwilą właśnie taką informację przyniosłeś.
Także to dla mnie, że to tylko moje drzwi.
Zatrzymałeś.
<chuckles> Że dla niepoznaki, dla innych, a dla mnie są inne.
Tak, tak, zobacz. A widzisz, czyli są zwykłe, takie codzienne, ale kiedy ty, właściciel tych drzwi, ma ten tajemny klucz, czyli własną dłoń, zaświecają się na złoto. Zobacz, jak pięknie tam jest. No i opowiadaj, bo jestem strasznie ciekawa.
Mhm.
No i wchodzisz, otwierasz, wchodzisz w tą przestrzeń i co się zadziało?
Mhm. Jak wszedłem, to tak, no, zachodzące słońce, po lewej stronie właśnie była plaża i nie wiem, morze, ocean, piasek na tej plaży właśnie takie te drobinki się świeciły, a na prawo właśnie było to taki, można powiedzieć, do Edenu takie właśnie różne krzewy, owoce, właśnie zielone, no kolorowo było.
Wow.
I jak właśnie też wyszedłem, to też tak poczułem tą bryzę, poczułem delikatny powiew wiaterku.
Cudnie, Adam.
I później tak jak myślę, tak jakoś mnie ciągnęło w stronę tej wody, to właśnie poszedłem w stronę wody. No i później no, poczułem się wolny właśnie, że jestem u siebie i zacząłem tak no, fruwać może jako energia, tak? Pływać sobie, fruwać naokoło.
Mhm. Mhm.
Później gdzieś tam się trochę wzbiłem, ale widziałem, że to jest tam dalej, to jest, że z tego miejsca mogę wszędzie w przestrzeń w dowolnym kierunku się udać. No ale właśnie obniżyłem swój lot, no i później właśnie jak zbliżałem się do plaży, to tak ręką po wodzie tak muskałem.
Ojej, <laughs> super.
Właśnie. No i później jak już byłem na plaży, oczywiście wiedziałem, gdzie są drzwi, ale ich ogólnie nie było widać.
Mhm.
Wiedziałem, gdzie mogę przejść, ale ich nie było widać, były przezroczyste.
Dopiero kiedy są potrzebne, ujawniają się.
Tak, tak.
No pięknie, to był właśnie twój świat. Zobacz, jak wielka wrażliwość twoja jest, ile spostrzeżeń i nawet poprzez dotyk. Zobacz, wszystkie energetyczne zmysły włączyłeś w to. Wzrok, to są kolory, słuch, bo mówiłeś o wodzie, tak?
Taka woda, bryza, właśnie ten wiaterek, tak.
A brydza, także, że czułeś nawet wiaterek, czy tutaj przez dotyk. No pięknie, Adaś, to jest wysoka wrażliwość, sensytywność na odbiór energii tutaj u ciebie jest. Gratulacje wielkie są. <laughs> I teraz powiedz, wracamy przez te drzwi, chyba że chcesz coś jeszcze dodać.
Mhm. No ja chyba z takich ważniejszych to takie widziałem właśnie. No, co,
A te mniej ważne zachowasz dla siebie.
<laughs> no tak, no. Można tak powiedzieć, no.
<laughs> Dobrze, Adasiu, no to kontynuujemy w takim razie naszą podróż. Przez drzwi przechodzisz i co tam się zadziało na szczycie schodów?
Mhm.
Opisz, co tam jest.
No, znaczy jak wyszedłem, to widziałem, że tak te schody niby 11, ale tak stromo, że to tam ten dół to jest dość nisko, że ja jestem wysoko, a tam jest dość właśnie nisko.
Mhm.
No i tam tak właśnie tak jak schody to widziałem właśnie w tym takim ciemniejszym kolorze, ale tam na dole już trochę był jaśniejsze światło, tam bardziej jaśniejsze było niż schody. No i tylko właśnie też tak.
A powiedz mi, czy te schody różniły się od tych, którymi wchodziłeś na górę, czy to był ten sam?
Nie, nie, to tak, takie to były te, tylko że z góry to tak, mówię, tak jakby to wyżej było, miałem wrażenie, że to wyżej jest. No tylko tutaj też tak pierwsze jeden czy dwa schodki było ok, później mnie właśnie przerzuciło pod schody, że jak w dół, to głową pod schodami byłem. Znaczy w sensie, tak jak jest schodzić, to o tak się przeniosłem, nie wiem czemu.
A przy schodzeniu, tak?
Słucham?
Przy schodzeniu ze schodów teraz mówisz?
Przy schodzeniu, tak. Że byłem głową pod schodami.
Coś takiego, popatrz, jaki ciekawy moment w twoim życiu jest. Zmiana przestrzeni, ja to tak interpretuję, bo przy wchodzeniu była podobna sytuacja, że schody ci się odwróciły i tak
Tak, znaczy tak jak były pod górkę, to tak się zrobiło, że ja byłem o tutaj.
właśnie, tak.
No.
I znowu historia ze schodami jest. I teraz schodzisz, a tutaj inny sposób, ale znowu jest odwrócenie tych schodów.
Tak.
No właśnie, coś w tym jest, Adam.
Zmiana osi jakby. No i też tak jakby do tego szóstego tak właśnie byłem pod, no później tak jakbym, no już później jakbym trochę tak, no siłą woli wymusiłem, że byłem na schodkach, tak i później już powoli schodziłem. Ale to właśnie tutaj w tej połowie tak właśnie było inaczej.
Adaś, a powiedz mi, chodzi mi o odczucia. No bo dlaczego zdecydowałeś się od połowy schodków siłą woli odwrócić je? Wytłumacz mi, z czego się to bierze? Czy jest to...
To podejrzewam, że to bardziej czynnik ludzki, że no, że nienaturalne, tak, być pod schodami, a...
O, do tego zmierzam. Czy jest to przyzwyczajenie, do którego chcesz i brniesz, bo tak ma być?
Mhm.
Czy jest to, bo źle się poczułem, dlatego, że byłem do góry nogami i poczułem strach, poczułem niemoc, poczułem lęk. Nie, takich rzeczy nie było, tak?
Nie, nie było lęków, ale właśnie, że tak ja odniosłem wrażenie, że chyba coś nie tak, że nie powinienem tak schodzić, choć nie było żadnego jakiegoś lęku czy strachu, tylko tak, że zazwyczaj zawsze było normalnie tak po schodach schodzić.
A zazwyczaj nie oznacza, że dobrze. Teraz, Adaś, wróć myślami do tego momentu, kiedy jesteś właśnie głową w dół pod tymi schodami, przypomnij go sobie i kontynuuj zejście w ten sam dokładny sposób.
Dokładnie, no. Mhm.
I schodzisz w dół, ale nie odwracaj go na siłę. I powiedz, czy da się.
Znaczy słyszę i czuję, że da się i że nawet nie trzeba nic zmieniać. Że
Czy czujesz jakiś dyskomfort?
no nie.
No właśnie. Więc po co wykonałeś pracę i wysiłek, żeby zmieniać coś, co ci nie przeszkadza w życiu?
Mhm.
To jest też informacja z tej sesji.
Mhm. Że za dużo się przyzwyczaiłem tutaj do tej systemu ziemskiego.
No właśnie, a czy to był pomysł twój, że schody mają dokładnie tak biec? Nie, to jest system, do którego przywykłeś i siebie naginasz do niego.
Mhm.
I wszystko na ten temat. Taki wniosek z tej sesji.
Mhm. Dokładnie.
Zobacz, krótki test na indukcję, a ile ciekawej wiedzy jest i w każdym tym obrazie zawarta jest informacja, ona została z tobą, ty ją z sobą zabrałeś, ty ją w sobie teraz masz i ona, jeśli ma przynieść ci wiedzę, to tak właśnie będzie.
Mhm.
To ona ci, wiesz, pomoże w życiu, bo to jest, ty się wzbogacasz poprzez to. Popatrz, Adaś, kto nam tu zakłóca sesję. Zobacz. To jest szkodnik malutki, ale bardzo kochany.
No.
I przyszedł tutaj powiedzieć, gratuluję Adasiu, super ci poszło i wykonałeś, uwaga, taką wielką pracę. Tak, już tych kaczu mały.
Mhm.
Dobrze, Adasiu, tak?
Podobne też mamy taką psotkę, też podobna, kolorowa, trzykolorowa.
Tak, one kochane są. Lubimy zwierzęta, kochamy je. Są naszymi tutaj towarzyszami podróży po tym ziemskim świecie.
Dokładnie.
Dobrze. Adasiu, no piękna sesja. Moim zdaniem jesteś w pełni gotowy do sesji głównej.